Albo się dostosujemy i będziemy sobie w ramach abonamentu wypożyczać samochody, oczywiście na lat na przykład 5, albo niestety nie będziemy jeździć samochodami, jak się komuś nie podoba, won do autobusu, do metra, do tramwaju, do zbiorkomu.
Ale to syf.
Cześć kochani, dzisiaj na szybciora wrzutka, bo kanał nazywa się MotoPrawda, więc doszedłem do wniosku, że muszę Wam powiedzieć prawdę i sprostować parę wiadomości, jakie się przewijają często w mediach, bo ja wiem, sam stosuję clickbaity, przepraszam, bo nie umiem inaczej. Pracuję 16 czy 17 lat jako redaktor, więc stworzenie tytułu innego niż clickbaitowy troszeczkę mnie czasami przerasta, to już jest we krwi, no ale często ostatnio obserwuję takie newsy, że o, nie wszystko stracone, silnik spalinowy znowu lepszy niż elektryczny, diesel 100 razy lepszy niż elektryczny i tak dalej, i tak dalej. I chcę Wam powiedzieć tylko jedną rzecz, otóż gówno prawda. Być może to jest trochę słabe, co mówię, w sensie takim, że się Wam nie podoba. Mi zresztą też się to nie podoba, ale prawda jest taka, że silnik spalinowy umarł i nie żyje i on już do motoryzacji nie powróci. Przypominam o partnerze kanału, firmie PRODIG -TECH, producencie takich oto pięknych mierników grubości lakieru. Na dole link do oferty, na dole też link do aplikacji, którą stworzyliśmy wspólnie z ProDigTechem i na dole też mail, gdzie możecie zgłaszać jakieś uwagi co do jej działania. Lecimy. To wszystko da się dzisiaj wywnioskować z mediów. No tyle tylko, że większość ludzi interesuje to, jak Kasia Cichopek budzi Kurzajewskiego i czy jej smakuje. Śniadanie oczywiście, niż to, czym będziemy jeździć za 10 czy 15 lat. Po prostu tak jest tak dużo informacji, że w natłoku ich wszystkich trudno rzeczywiście wyciągnąć te wartościowe. A te właśnie wartościowe, przynajmniej w zakresie motoryzacji, nie są wcale optymistyczne, jeżeli patrzymy na nie z dzisiejszego punktu widzenia, bo kto wie, być może za 10 czy 15 lat będziemy na to patrzyli inaczej. Ale chciałem Wam powiedzieć, że szczerze to macie właśnie 10 lat, no może 13, żeby się dorobić, a jak nie, to won do zbiorkomu. Niestety dokładnie tak to wygląda. Już Wam mówię, o co chodzi. Wystąpienie w Strasburgu z dnia 14 września pani Ursula von der Leyen, przepraszam, cały czas mi się myli, Mówiła o problemach, jakie stoją przed Unią Europejską, ale nie chodzi w tym przypadku o konflikt na wschodzie, tylko o problemach natury gospodarczej. I jakie to są problemy? Pamiętamy wszyscy Fit for 55 i 2035 rok, zakaz rejestracji samochodów spalinowych na terenie Unii Europejskiej. On w dalszym ciągu obowiązuje i już tutaj raczej nic nie będzie zmienione. Problem polega na tym, że do produkcji samochodów elektrycznych potrzebujemy głównie litu i w dużo mniejszym stopniu metali ziem rzadkich. Jeżeli chodzi o metale ziem rzadkich, to szacuje się, że 90% znajduje się w Chinach, mówię o zasobach, a 60% litu przetwarzane jest właśnie w Chinach. I żeby troszeczkę inaczej to wyglądało za 10 lat, to już w 2017 roku powołano coś takiego, co się nazywa Sojuszem na rzecz baterii. I dzięki temu potężna kasa poszła do producentów. Producenci samochodów w tej chwili budują na potęgę fabryki w Europie. Mamy w Radzikowicach pod Nysą nową fabrykę, która tam katody jakieś produkuje dla Volkswagena. Mamy oczywiście LG Chem czy LG Solution, tak naprawdę pod Wrocławiem jedna z największych fabryk całych baterii trakcyjnych w Europie. I w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Polska jest w tej chwili drugim po Chinach na świecie eksporterem baterii trakcyjnych dla samochodów elektrycznych, więc de facto może się okazać, że na tej całej elektrotransformacji polski przemysł zarobi, w co oczywiście średnio wierzę, no bo z drugiej strony mamy przecież kupę montowni samochodów spalinowych, które wezmą i zdechną. Ale do brzegu. Skąd wziąć lit do produkcji baterii? Jest tajemnicą, że w obliczu tej nowej rewolucji przemysłowej lit wyprze ropę naftową. Po prostu będzie ropą naftową XXI wieku. No i ten, kto ma lit, ten rządzi. Największe złoża litu to jest Ameryka Północna, Południowa, troszeczkę Chiny, troszeczkę Europa. I jak to ma wyglądać w przyszłości? Wystąpienie, jak mówiłem, z dnia 14 września w Strasburgu, Ursula von der Leyen i plany na rok 2030 wyglądają tak, że 50% litu potrzebnego do funkcjonowania europejskiej gospodarki ma pochodzić z importu, czyli w zasadzie uzależniamy się bardziej od Ameryki niż od Rosji w tej chwili. 30% litu ma pochodzić z wydobycia własnego, stąd na przykład w Rudawach w Czechach teraz są poszukiwania, najprawdopodobniej ruszy tam wydobycie, a 20% litu w 2000, podkreślam, już 30 roku ma pochodzić z Recyklingu. I teraz tak, troszeczkę liczb, ale nie będzie dużo, chcę Wam tylko pokazać pewien mechanizm, bo oczywiście zakładam, że te wyliczenia są troszeczkę od czapy, ale tak jak powiedziałem, tu nie chodzi o liczby, chodzi o mechanizm. Ubiegły rok w Europie zarejestrowaliśmy mniej więcej 12 milionów nowych samochodów. Z tych mniej więcej 12 milionów nowych samochodów auta elektryczne w pewnym zaokrągleniu, bo mówię o hybrydach i o samochodach w pełni bateryjnych, hybrydach plug-in oczywiście, to jest 2,3 miliona. Widzicie już tą zależność? Podpowiadam, na oko to jest jakieś 20%. No i właśnie, przypominam, że żeby dostać dopłatę do nowego samochodu w Niemczech, gdy rząd dotował producentów, trzeba było zezłomować samochód w wieku nie młodszym niż 9 lat. Ja wiem, że w Polsce to się wydaje w dalszym ciągu abstrakcją, bo średni wiek samochodu u nas w kraju to jest mniej więcej 14,5 roku z wyłączeniem tak zwanych martwych dusz, no ale w Europie Zachodniej dokładnie tak to wyglądało. Dziewięciolatka można było zezłomować i wziąć sobie dopłatę do nowego samochodu. Jak to się będzie przekładać w sensie udział recyklingu na rynek samochodów? Otóż będzie się to przekładać tak, że ja o tym mówiłem parokrotnie, no ale niestety muszę to przypomnieć. Nie można będzie wypuścić z ręki baterii trakcyjnej. Nie można będzie pozwolić sobie na to, żeby ktoś nie wpisywał się w system. Że ktoś sobie wymontuje tą baterię, powiesi na ścianie, zrobi z niej power walla, albo że ktoś sprzeda wasz samochód elektryczny na Ukrainę, do Rosji, gdziekolwiek dalej poza Unię. Nie ma takiej opcji. Jeżeli 20% litu ma pochodzić z recyklingu, to musi być szczelny system odzyskiwania tego wszystkiego z samochodów. Dlaczego z samochodów? Bo tak. Oczywiście mówimy o produkcji baterii nie tylko dla samochodów, a o całym zapotrzebowaniu unijnej gospodarki, ale 75 mniej więcej procent w tej chwili litu zużywa właśnie przemysł motoryzacyjny. I wracam do tego, o czym mówi się w motoryzacji od wielu lat. Zwróćcie uwagę, jak zmienia się narracja. Dzisiaj nie ma już producentów samochodów, dzisiaj są firmy, które oferują usługę mobilności. Abonament. Niestety, czy nam się to podoba, czy nie, taka będzie przyszłość prywatnej motoryzacji. Albo się dostosujemy i będziemy sobie w ramach abonamentu wypożyczać samochody, oczywiście na lat na przykład 5, albo niestety nie będziemy jeździć samochodami, jak się komuś nie podoba, won do autobusu, do metra, do tramwaju, do zbiorkomu. Po prostu tak musi być, jeżeli chcemy produkować samochody elektryczne, bo niestety zasoby litu są ograniczone. Nie jesteśmy sobie w stanie pozwolić na to, żeby wypuścić baterię trakcyjną z ręki. Stąd już dzisiaj pojawiają się tak zwane fabryki samochodów używanych, jakkolwiek głupio by to nie brzmiało, właśnie po to, żeby ściągnąć po pierwszym właścicielu, a ściślej użytkowniku takie auto do fabryki, odnowić je, ewentualnie wymienić to, co jest uszkodzone, mówię też o modułach bateryjnych, i wypuścić je kolejny raz na rynek dla kolejnego użytkownika, który znów w ramach abonamentu przejeździ takim autem kolejnych 5 lat. Pierwszy użytkownik, czy to w ramach leasingu, czy wynajmu długoterminowego, pięciolatka, odświeżamy ten samochód, pierzemy, sprzątamy, robimy zaprawki i wynajmujemy kolejny raz na kolejne 5 lat. I gdy on już ma 10 lat, nikt nie chce takim złomem jeździć, bo technologia się zmieniła, bo wydłużyły się zasięgi i tak dalej, i tak dalej, więc oddajemy to auto i tak znowu w ramach abonamentu bierzemy inne używane, jeżeli nie stać nas na nowe, albo inne nowe, jeżeli na to właśnie nas stać. Tak niestety będzie to funkcjonować w 2035 roku na pewno. Zakładam, że oczywiście szybciej. I czy się to komuś podoba, czy nie, niestety nie ma innej opcji, przynajmniej na ten moment. Więc jeżeli ktoś Wam mówi, że nie wszystko stracone, samochody benzynowe jeszcze nie umarły, bo na przykład Chiny, bo na przykład Indie, bo na przykład Stany, gówno prawda. Bardzo ciekawy jest w ogóle przykład Chin, bo nam się wydaje, że w Chinach to w ogóle tam zapieprzają za miskę ryżu i tak w wielkiej części zapieprzają za miskę ryżu, natomiast oni chcą być w dalszym ciągu numerem 1 na gospodarczej liście świata i nie mogą sobie pozwolić na coś takiego, żeby być skansenem, czy to motoryzacyjnym, czy jakimkolwiek innym. Muszą być w awangardzie, muszą być na szpicy nowych technologii i właśnie dlatego w Chinach są wbrew pozorom bardzo rygorystyczne normy emisji spalin, jeżeli chodzi o samochody spalinowe. I faktycznie na ten moment nie został ogłoszony taki twardy termin, od którego nie będzie można rejestrować samochodów spalinowych, ale to jest kwestia czasu. Chiny, jak powiedziałem, muszą być na szpicy i robią wszystko, żeby rozwijać te nowoczesne technologie, żeby nie tylko być odtwórcą i tanią siłą roboczą, ale żeby też móc eksportować swoje wyroby między innymi do Unii i do USA. Więc takie firmy jak BYD, jak NIO, Jest masa producentów chińskich samochodów elektrycznych i oni wcale nie żrą piachu, jeżeli chodzi o rozwiązania konstrukcyjne, tylko wbrew pozorom często narzucają ton. Tak samo jest zresztą w USA, Ameryka też się przestawia na samochody elektryczne, czy się to komuś podoba, czy nie, i tego raczej nie zatrzymamy. Więc podsumowując, ja nie wierzę w żadne tytuły typu spalinówki uratowane, nie wszystko stracone i tak dalej. Gówno prawda, cykl technologiczny silników benzynowych w transporcie osobistym, tak to nazwijmy, dobiegł końca, po prostu już jest postawiony krzyżyk i tego nie zmienimy. De facto, patrząc z punktu widzenia rynków mocno rozwiniętych, to tak naprawdę niewiele się zmieni, bo dzisiaj mało kto kupuje samochód, tak naprawdę 70, nawet 80% klientów to są przecież klienci biznesowi, którzy potem te auta na przykład udostępniają dalej w ramach wynajmu, więc no niewiele się tutaj zmieni. Dlaczego ja mam kupować auto za 100 czy 150 tysięcy złotych, potem żeby za 5 lat je sprzedać i znowu kupić następne za 150 tysięcy złotych? Na zachodzie dawno to tak już nie działa. Generalnie ludzie właśnie biorą finansowanie, kończy się finansowanie, biorą następne, ale oczywiście macie absolutną rację, żeby tak rozumować, trzeba być na pewnym poziomie finansowym i gospodarczym, a myśmy przez wiele lat gonili ten zachód właśnie tak, że można było sobie obciąć pewne wydatki. Niestety w przypadku działalności czy takich firm, które mają wysokie marże, same koszty związane z eksploatacją pojazdu bywają często mniej dotkliwe niż możliwość ich prognozowania i tak dokładnie działa to na zachodzie, dlatego na przykład do Polski jadą auta, które mają 5 czy 7 lat, bo skończył się leasing i skończyła się gwarancja. I dla mnie, jako dla właściciela dużej firmy, która nie może sobie pozwolić na to, żeby mi samochód klęknął na robocie, ważniejsze jest to, że auto działa i wolę zapłacić za to więcej, w sensie w miesięcznej racie, niż ryzykować to, że ja nie wykonam jakiejś usługi klientowi przez to, że auto się zepsuło, bo ma 7 lat i jest już po gwarancji. No tak to wygląda w wysoko rozwiniętych gospodarkach, które pracują na wysokich marżach. No a u nas niestety różnie z tym bywa. No nie ma się co oszukiwać, że przecież nasz dobrobyt budowały Passaty B3, Volkswageny T4 czy Mercedesy 124 i nie mówię tutaj o tych słynnych przetargach dla policji, a w zasadzie braku przetargów dla policji, jak Kulczyk dostarczał im te busy. Tylko mówię o tym, że przez lata tak działała polska gospodarka, gdy goniliśmy Zachód, po prostu prywaciarz kupował sobie takiego T4 czy 124 i jeździł, aż odpadną koła. Wyremontował 300 chałup w tym czasie, przywiózł 3 miliony samochodów z Niemiec i tak dalej.
To auto było rabunkowo eksploatowane, bo goniliśmy Zachód gospodarczo. W tej chwili żyjemy już na dużo lepszym poziomie, chociaż faktycznie w dalszym ciągu jesteśmy jeszcze trochę w ogonie Europy. No ale musimy się pogodzić, że tak właśnie będzie wyglądać przyszłość. Samochody prywatne nie będą nam w założeniu do niczego potrzebne, oczywiście pod warunkiem, że będziemy mieli zaspokojone inne potrzeby, na przykład potrzebę bezpieczeństwa w kontekście tego, co się aktualnie dzieje na wschodzie. Na dzisiaj tyle ode mnie. Wiem, że to pewnie nie jest nic odkrywczego, co Wam powiedziałem. Wiem, że to dla wielu z Was nie jest też nic optymistycznego, no ale kanał nazywa się MotoPrawda, więc mówię, jak jest, a nie jakbym chciał, żeby było. Takie są założenia, mówi się o tym na wprost, a to, że ta retoryka niekoniecznie przekrada się do mediów głównego nurtu, trudno. Od tego jestem między innymi ja, żeby Was na ten temat poinformować. Na dzisiaj tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas.